W październiku 2011 roku po raz drugi w Treblince odbyła się uroczystość Jesteśmy razem, upamiętniająca zamordowanych tu Żydów. Młodzież z Polski i Izraela wspólnie wzięła udział w warsztatach integracyjnych w niedalekim Kosowie Lackim.
Najważniejszy jest ten sam fakt spotkania. W czasie takich warsztatów nie da się zrobić jakichś ambitnych rzeczy, nie da się porozmawiać dużo o wspólnej historii polsko-żydowskiej, ale jak widzę tą radość w oczach, tak, ten entuzjazm, tą radość integracji, z tego, że młodzi ludzie mogą się po prostu spotkać, to jest chyba najważniejsze.
Warsztaty te umożliwiły im poznanie się, przełamanie stereotypów i nauczenie siebie czegoś nawzajem.
Dzisiaj widziałam, że mieli trochę na początku trudności, bo bariera językowa, bo się nie znają, bo dużo Izraelczyków, mało Polaków. Natomiast potem w przerwie rzeczywiście sami zaczęli do siebie podchodzić, siadać, rozmawiać ze sobą i czułam, że to jest takie naturalne, niewymuszone i że są rzeczywiście ciekawi siebie nawzajem.
Za tymi drzwiami siedzi 430 młodych osób. Dla mnie najważniejsze to jest ta rola, którą ja nazywam relacyjną, czyli łączenie ludzi, czyli namawianie ich do współpracy. Taka jest rola muzeum, to znaczy, że rzeczywiście daje przykład, czy animuje pewne zdarzenia i wciąga swoim entuzjazmem i zapałem właśnie wciąga innych.
Młodzieży łatwiej o trudnym temacie zagłady rozmawiać poprzez historię o ludzkiej dobroci. Dlatego za temat warsztatów obrano historię sprawiedliwych wśród narodów świata.
Sendler and her coworkers buried lists of hidden children in jars in order to keep track of their original and new identities.
First of all, you choose category, for example, consequences, activities, or motivations, and try to think about one activity of Irena Sendler which is meaningful for you.
Wszyscy ludzie są stworzeniami, które zostały stworzone po to, by być równe, nikt nie jest równiejszy i zdawali sobie sprawę, że każdy ma prawo do życia. Tak, czyli jako motywację.
Gdzie chcesz położyć tę kartę?
Motywację.
I write about the motivate that she didn't judge the Jews by being the Jews. She didn't. Yeah, Irena Sendler, she didn't judge them because they are being a Jew. She judged them by being a person. So they helped them because she seen he's a person, he's not a Jew, he's not a monster. Save the 2,500 Jewish children.
What do you think about it?
She is very, very brave, and I'm very happy for her.
I jakie macie wrażenia?
Są bardzo kontaktowi, mili, łatwo nawiązują kontakt i są bardzo zadowoleni, wiecznie uśmiechnięci.
Jest bardzo fajnie.
לפעמים גם להרגיש מה שהם הרגישו, כאילו, באותם מקומות, לראות איך זה היה, איפה זה היה, באיזה צפיפות.
Do szkoły w Kosowie Lackim zaproszono również samorządowców. Biorą oni udział w debacie Pamięć o Treblince.
To hasło Jesteśmy razem przypomina nam o tym, że z miejscowości, z regionów, z powiatów, które wszyscy Państwo reprezentujecie, z województw, nasi współmieszkańcy, którzy żyli na tej samej ziemi, w tych samych miastach razem z naszymi ojcami, dziadami, tutaj w Treblince w sposób tragiczny i zbrodniczy zakończyli swoje życie.
Jak pielęgnować pamięć o Żydach polskich wśród społeczności lokalnych? I jak mówić i pamiętać także o bolesnych i wstydliwych momentach we wspólnej historii Polaków i Żydów. Podczas debaty swoimi doświadczeniami dzielił się, na przykładzie swojej pracy nad odpominaniem pogromu kieleckiego, psycholog i działacz społeczny Bogdan Białek.
Trzeba najpierw było sobie przypomnieć, że takie zdarzenie miało miejsce. Potem trzeba było się z tym przypomnieniem oswoić. Potem trzeba było to jakoś odczytać, dowiedzieć się, co to mogło znaczyć. Trzeba było się z tym pogodzić, że owszem, Kielecczyzna, miejsce walk polskich bohaterów z niemieckim najeźdźcą, znakomitych zdarzeń, Ale także miejsce podłości.
To, że tutaj jest tak bardzo wielu tych samorządowców i że oni są na poziomie zarządów jakichś lokalnych, tam czy gmin, czy powiatów, czy cokolwiek, no to znaczy, że mamy wielką szansę rzeczywiście tę naszą pracę u podstaw, czy ona dotyczy pracy ze szkołami, czy dotyczy pracy z tymi lokalnymi pasjonatami tej polsko-żydowskiej historii, mamy szansę ich wspomagać.
It's a very interesting place, very beautiful. I want to know more about this place. I think when I get in, it'll be very maybe scary.
Prosiłem o założenie czapek, dlatego że jakby jednak w Treblince 2 głównie mordowano Żydów. I tak, jeśli, teraz pytanie do wszystkich, jeśli byliście tutaj, kiedy powstał obóz Treblinka 2? W którym?
Byli to Żydzi przywożeni zarówno z Warszawy, z okolic, jak i z różnych miast europejskich. Na przykład z Węgier, z Austrii i oni albo byli przetrzymywani w gettach, najpierw z tych gett dalej ruszali, albo przyjeżdżali bezpośrednio tutaj.
Był wskazany kierunek, gdzie się należy udać, żeby się przesiąść do Białegostoku, wskazany kierunek na poczekalnię. Wszystko było tak, żeby się ludzie do ostatniej chwili nie zorientowali, że trafili do obozu śmierci. To są baraki, w których wszyscy przyjezdni mieli się rozebrać. W tych barakach były specjalni fryzjerzy, którzy golili kobietom włosy. Zamykano takich ludzi w komorach. Czyli nie używano cyklonu B, tylko używano spalin. Ludzie zatruwali się automatycznie tlenkiem węgla.
תוך 20 דקות אף אחד לא בחיים יותר, אנשים נחנקים למוות. מחרחרים ונחנקים. לאחר מכן, זונדר קומנדו אדומים פותחים את הדלתות, מאווררים את התא, מוציאים את הגופות, מעבירים אותם לבורות הקבורה הגדולים שנמצאים קרוב מאוד לכאן.
Największe wrażenie chyba zrobiło na nich to, co ma symbolizować miejsce kremacji, czyli ten stopiony bazalt.
למה אנחנו רואים פה את הפולנים? כי גם הפולנים, בעיקר, איך אומרים, גם חוו את החוויה הנוראית של מחנה עבודה Treblinka 1, וגם להם יש פה מה שנקרא נרצחים. ואפשר לומר שההתאחדות, בכלל היום הזה שהיינו ביחד עם בני הנוער הפולנים, ההתאחדות הזאת היא התאחדות משותפת, ובעצם הייתי קורא לזה גורל יפה מאוד, תודה רבה, גורל משותף.
To o nich, mieszkańcach naszych miast, miasteczek, chcemy pamiętać, o naszych przodkach, rodakach, sąsiadach, współobywatelach, dobrych ludziach. Kiedy podchodzimy do kamieni opisanych nazwami 269 miejscowości, aby razem przy każdym zapalić świeczkę, położyć kamyk, wyszeptać słowa modlitw kadisz i wieczny odpoczynek.
Tutaj była fabryka śmierci. To była może największa i najlepsza fabryka. Tutaj najwięcej ludzi w najbardziej krótkim czasu zamordowano. Prawie milion.
Syn niech imię słowiańskie ma, bo tu liczą włosy na głowie, bo tu dzielą dobro od zła wedle imion i kroju powiek.
Pamiętajmy o 6 milionach ofiar Holokaustu. Pamiętajmy o odważnych, którzy ratowali innych, o sprawiedliwych wśród narodów świata. Im składamy dziś hołd. Ale pamiętajmy o życiu, o 1000 lat wspólnej historii Polaków i Żydów.
Kiedy 4 lata temu zostałem wojewodą, poproszono mnie jako odpowiedzialnego za bezpieczeństwo o zorganizowanie ochrony dla szczególnie dużej grupy młodzieży izraelskiej, więc pomyślałem sobie, że ja też przyjadę do Treblinki. Ku mojemu zaskoczeniu byłem jedynym Polakiem wśród kilkuset młodych Żydów. Pomyślałem sobie, że to muszą być wspólne spotkania.
Młodzież bardzo była chętna, tak, do pracy, mimo że było strasznie zimno, wszyscy marzliśmy, to było fajnie. Znaczy, na pewno to jest trudny teren do oprowadzania, bo bardzo mało rzeczy zostało i wszystko jest symboliczne, ale zadawali pytania, byli bardzo zainteresowani.
How do you feel when you see this amazing amount of Israeli flags?
אנחנו, למרות שרצו להשמיד אותנו, אנחנו כאן. זה מאוד מרגש, זה מחזק אותנו, ואנחנו מכאן יכולים לקחת את התקווה הזאת וללכת איתה הלאה.